Siema widzowie, z tej strony Anti dziewięć. Dzisiaj nagrywamy Minecraft z moim kolegą.
Siema, siema.
Em, dojeżdżamy ludzi na Boost M C, więc... No co, dojeżdżamy ludzi.
Warto oglądać.
No, mam nadzieję, że dzisiaj dużo fragów zrobimy.
Mam nadzieję, że uda nam się zabić chociaż jednego kilka i może jeden nederytowy.
Poczekaj, ja idę na chwilę na warpa, bo ten typ znowu jest chyba na ekspiarce jakimś cudem.
Jest, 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 widziałem.
Ale na ekspiarce ja, ja, ja zamknąłem wejście na ekspiarkę.
To jego zabić, czekaj chwilę.
Nie wiem, czemu ja tego nie użyję. Mm. No brat jest na ekspiarce.
No jest, idę go zabić.
No ja jestem. Nie wiem, jakim cudem on jest na ekspiarce. No dobra, to ja sobie pooglądam na to. Spoko, pierwszy kill. A, tylko jedzonko zabiorę, bo czemu by nie. Dobra, ho. Idziemy.
Czekaj, bo mi... Okej.
Zabarykadujemy i R T P chodźmy.
Okej. Po Europie.
Do Europy w sumie mądre, bo tam jest dużo tego. Dużo osób. Czekaj.
Niedaleko mam typa, ale...
Ja teraz... Ja mam blis-, ja mam dwóch typów full bardzo blisko siebie. Dojeżdż-, dojeżdżamy ich?
Spróbuj, zobacz. Zobaczymy, jakie mają ity.
Bartom i Marwo. Marwlo.
Dobra.
Poczekaj, ja muszę patrzeć na mapę. No, gdzie, w tamtą gdzieś.
Czekaj chwilę. Mm.
Dobra, idziemy na pierwszych typów. W przyszłości postaram się, żebyś też wi-, żebyście też widzieli mapę, więc jakoś to tam... Postaram po prostu to w przyszłości jakoś sobie porobić.
Dobra, idziemy na ten bazarek ku papaja.
To jest gdzieś w tamtą, no jakoś prosto w dobrą stronę się kierujemy.
Kurna, nie wiem śpiewać. Ale to jest piosenka Brazil. Tam. Coco Jumbo. A ty idziesz na jakieś ferie z hutnikiem?
Tak.
Zimowe?
No. No dobra, na tej, na tej przestrz-, na tej przestrzeni...
A gdzie?
Oj, sorry. Na tej przestrzeni są typy.
Tak, czekaj. Poczekaj, aż się skończy logout.
No dobra.
Dobra, już się kończy.
No to ich państwo.
Widzę, ale nie widzę ludzi. Nie wiem, chyba tu ich nie ma.
Są, są, na mapie są.
Mapie są?
Tak.
Okej, jeden jest.
Pod ziemią są.
No, pod ziemią widzę tego typa. On jest chyba odpalony. Czekaj, ja mogę...
Ej, chodź tu za ten. Żeby mo-, wych-, może będzie wychodzić, ale nas zauważy chyba już.
Nie, on, on jakieś bloki postawił, słyszałem.
No, słyszałam też. No, postawił te, żeby nie wy-, żebyśmy nie...
I gościu do mnie napi- napisał, nie wyjdę, mua.
<laughs> Jest. A ja, jakie mają mity?
Nie wiem, ale ten, tamten gościu... Chyba, on ma chyba diaksowe. Pewnie ma jakiś enchant, nie wiem, wydaje mi się, że prot, pewnie prot... Może cztery trzy nawet może ma. Ale gość jest na odpale.
No dobra, to cho-, to teraz ty idź R T P.
Tylko on jest na odpale i on mi napisał, że... Oj, sorry. On mi napisał, że nie wyjdę, mua. Ja mam...
Może nasze, może nasze niki widział, widział, ale nie sądzę.
On nie widział, tylko jest odpalony.
No czekaj. R T P.
Ja mam jeszcze dwie minuty.
No ja minuta czterdzieści dziewięć.
Znaczy, no ja miałem, ja też pewnie mam minutę. Ja mam y, minutę czterdzieści. O kurde, tu jest Paryż. Znaczy Francja, albo Francja, albo Paryż. Ale ładne państwo. B G R, Bułgaria? Jak Bułgaria? Bułgaria ma ten, wieżę Eiffla? Nie wiedziałem. Ale ładne to państwo, takie bardzo ładne. dziesięć minut uciekałeś, ale ładne państwo, giga. Giga, nie. Nie, to państwo jest serio fajne, ładne takie. Ładniusie, piękniusie. Ma taki swój styl.
Widzę, jeszcze czekamy dwie minuty.
No mi jeszcze minuta została do tepnięcia się na R T P.
Ej, wychodzi, wychodzi.
Wychodzi?
No na puca, bo na kucaku do niego wszedłem. Ale od razu, poczekaj.
Pa.
Muszę, musisz od razu kucak.
Okej, kucam cały czas, jakby.
On prawie wyszedł, on już, on już ten, otwierał klapy, ale zamknął i ten, i chyba znowu poszedł na dół. Uchychy, spokojnie. No, odpalę jest.
Dobra, tu wywalony w niego.
No, odpalę.
Już. O, no kurna, cały czas się do ciebie tepam. Idę R T P. Aha, jeszcze trzy sekundy, no to fajnie. Ogólnie ja zarabiam cały hajs. A bro, nie mówię, nie mówię. Nie ma sensu mówić. To jeszcze ktoś będzie ściągał, a im więcej tego, im więcej tego będzie, tym lepiej dla mnie.
Mów. No, dla nas.
Ale tego i tak jest bardzo dużo. O Jezus Maria, jestem bardzo daleko ludzi. A najbliższy gościu, który ma nick H i tyle sześć R.
Obok mnie jest dwóch typów. Trzech.
Kurde, ty masz cały czas typów. A wszyscy mają full armora, czy nie?
Nie, oni, oni są skórzani, ale dla kontentu dojedziemy.
Dojazd, dojazd z teamów, a potem oddajemy itemy.
Tylko jedzonko najwyżej weźmiemy, bo jedzonko zawsze się przyda.
Dobra, w którą stronę? Dobra, okej.
Nie, nie, w tą.
Pierwszy.
Gdzieś w tą.
Okej.
No, w tam. No tam.
Także administracjo boostmc możecie zbanować tamtego typa.
Pra...
I dać na rangę mini media.
No. Hehe. Um, skręciłeś trochę w prawo skręć, bo już ty uciekłeś. No, idziesz. Dobrze idziesz. No tutaj się już spotkaliśmy. Zaraz będzie ich wiki, niki widać.
Ja myślę, że niedługo będę kończył.
No spoko.
Rura, full rura. Pod ziemią są w takim razie, jak ich nie widać. No jak ich nie ma, to muszą być pod ziemią. Da się tu kopać? Da się. Czekaj, gdzie, na jakich koordynatach oni są?
No jestem praktycznie pod nimi.
Kopiemy się w dół.
Na kucaku.
Z tego, że na kucaku. One nas nie słyszą z tej odległości na, sp- na stówę.
Nie, czekaj, ty nie jesteś nad nimi. Ty jesteś kawałek od nich, bo jakby...
Ale najwyżej się... O, widzę ich.
Czekaj, oni się podświet- podświetlili się.
No. <laughs> Mądrzy są.
Debile. Łapiemy się na nich. Ja złą...
Dobra, czy, czyżby widzowie...
Trochę...
Em, będzie...
Trochę... A, poszli chyba.
Ta, poszli.
Ale ma, zawsze, zawsze może bazę jakąś mają, nie? Chyba słyszę Endermana. No, nienawidzę tych szkieletów. O, Enderman, Enderman. Chudrz, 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 chudrz. Trzy hity dostał. Ej, tak nie zdech. Czekaj, bo ja zboczyłem trochę z kursu. Gdzie ty jesteś?
Właśnie nie wiem, gdzie jest ta baza.
O, ty masz, ty masz kilof kamienny. Ojej, ojoj. Kamienny kilofik. Ja mam trochę przewalone, bo ja tutaj muszę pisać rozprawkę na... O, o, o cię, kurde, mole, ale oni bazę ładną mają.
Poczekaj, tepam się.
Kurde. Ej, a wszystko posegregowane. Ba, nie no, baza ładniusia. Enchant mają nawet. Kurde, piesie, ale piesie zostawiamy, jesteśmy honoro-, honorowi. Ale wszystko inne można zabrać.
Jak tu, jak tu cokolwiek jest. I taka, i taka baza nam się przyda.
Ej, oni, oni mieli dużo złotych jabłek. Czekaj, marchewek to...
Tu chyba był jakiś warp, może.
Nie, nie było tu warunku, raczej, raczej nie. Czekaj, tutaj jest jakaś skrzynka też, tylko trochę nie zaplanowali tego. Słabo. Jak to się... To jest dziura? Tam jest dziura, bez kitu. Jest trzcina.
Ja gdzieś wchodzę.
Ej, tu jest spawner!
No jest. No, są dwa spawnery.
Serio?
No. Ja jestem na jednym.
A ja jestem na drugim.
No tutaj jest jeszcze jeden.
Ale ziomki chyba były, odpa- były odpalone, skoro z- wiedziały, yy, gdzie...
Albo na mapę patrzyły, ale nie sądzę.
Ale jak na mapie? Przecież na mapie nie ma spawnerów.
Ale mi chodzi, że, mi chodzi, że nas widzieli. No.
Ale jak oni znaleźli dwa spawnery?
O, to nie wiem.
Raczej odpał. Dobra, e, możemy iść dalej szukać ludzi.
No, dwadzieścia, jeszcze kilkanaście sekund.
Dobra, to poczekajmy. Ale ta baza, ta baza jest ładna.
dwadzieścia sekund jeszcze.
Ja, jest ładna.
Mm.
Ja polecam.
No, taka nam się przyda w państwie.
No, trzeba taką zrobić. Zrób se... Ale kurde, ładna, no bo ładnie, ładnie się ta baza. Może, może mają coś w piecykach? Węgiel? Wungiel? A co my na Śląsku jesteśmy?
<laughs>
Dobra, R T P. Cały czas ty masz blisko ludzi.
No tepam się.
Też? Ja jestem cały czas w jakimś lesie gigantycznym.
No już jestem, już jestem bliżej, no jestem bardzo daleko.
Ja jestem bardzo daleko ludzi, ale jak już chodzi o dobrych ludzi, to jestem daleko, ale mam dobrych ludzi kilku. Więc jak tepniesz się do mnie, to ja mogę pójść po helikopter.
Chyba że pójdziemy na państwo, bo obok nas, pamiętasz, co mieliśmy na tą wyspę tak się wjechać, ale pi-, pi-, pisali co, chc-, co chcemy?
No bo... Zobaczmy, może, może będę na tym państwie.
No bo oni mają full, oni prawie full sety mają, no.
No.
O państwo. I dojedziemy tamtych typów, na tej wyspie takiej.
Ale ich tam nie ma. E.
Franek i, Franek i Szymon. Zobacz se.
Są. Oni mają jakieś itemy. Zobaczymy, jakie mają itemy. Dobra, e, robisz łódkę?
No ja, no tam jest, przy moim domku jest ta jedna.
Pojazdy, a może pojazdy, zobaczysz, czekaj. I jakie łodzie podwodne, ile kosztuje łódź podwodna? piętnaście koła. Nie mam tyle.
Dobra, ja czekam w łódce.
Gdzie ty jesteś?
Przy domku moim tym, co zbudowałem.
Okej, okej, okej. A, wiem, dobra, już wiem. Pamiętam tą łódkę. Ale biegnę. O, albym ci hita walnął. O, ale bomba. Oj, kurde, za monitor sobie pociągnąłem.
<laughs> Mm.
Trochę omijamy tą wyspę i w prawo trochę, musisz?
Wiem, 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 wiem.
A, okej, dobra, to ja chyba do łazienki pójdę.
To co to jest? Bro, what is that?
Dobra, ja idę do łazienki. Zaraz wracam.
Nie wnikam. Mm, płyniemy, płyniemy, płyniemy. Ale ładne morze, co nie? Będziemy w nich wjeżdżać, widzowie.
Jestem gotów, jestem gotów na początek pie.
Patrzę na mapę, ple... Patrzę na mapę. Prosto na nich płynę.
No więc idealnie. Ty to masz, Antek Movement. Kurde, muszę sobie telefon podłączyć. A mnie w ogóle słychać na tym live'ie? Jakoś?
Ta, no chyba słychać powinno.
No dobrze. O, duszki mam.
Dobra, chyba już wysiadamy i będziemy płynąć.
Poczekaj, bo ja kurde ładowarki szukam, bo mi się telefon rozładuje. Nie wiem, gdzie mam ładowarkę. Jeszcze chwilę przytrzymam, ale mam osiem procent. Wiedziałem.
Weź tę łódkę, resztę płyniemy. No bo już państwo widać. Ej, ładne mają państwo, jak na pierwszy rzut oka.
Przekształciło się.
No.
Delfin cię złapał.
Wiem.
Jak, jakby co to logamy.
Nie, jeszcze nie logają w razie czego. Jeszcze chyba nie mają mapy odpalonej chyba. Na kucaków weszłem do nich. Widzę nick Franka, Szymona jeszcze nie widzę. Szymona też widzę. Kogo pierwszego?
Szymona.
Kogo?
Chleb Szymona, a ja Franka.
No dobra, to powoli do niego się zbliżam.
Naklepany.
Za-, zabity.
No mój też. Jo, on miał kilo dobry.
No mój ten.
On miał full kilo.
Mój miał tylko seta fajnego.
Mój miał tylko seta diamentowego, zwykłego diaks.
No mój miał trochę tam enchantów, ale mało.
To jest to państwo, co nas wcześniej naklepało?
Nie, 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 to są całkowicie inni. Pamiętasz, jak mieliśmy na wyspę się zdetonować, ale ten.
A?
A więc no. Tym akcentem na razie kończymy, bo będzie długo trwać ten odcinek, więc na razie pa pa!